Siema, siema, konkurs o karnet bojowy na nowy sezon. Co trzeba zrobić, by wygrać? Zostawić łapkę, zostawić suba, wpisać kod w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie. A oprócz tego trzeba napisać komentarz ze swoim nickiem z gry, z którym wspieracie mnie tym oto kodem, oraz napisać biorę udział, oraz wejść na najnowszy film na moim drugim kanale, do którego link macie w opisie. I zostawić tutaj łapkę i napisać komentarz, na przykład wspaniały film. Wtedy automatycznie bierzecie udział w konkursie. Eee, wyniki konkursu. Nowy sezon startuje pierwszego listopada, czyli wyniki konkursu będą w piątek trzydziestego pierwszego października. Także bierzcie udział, bo może akurat to wy wygracie. Ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie, że żeby odebrać nagrodę, trzeba wbić na Discorda. No i co? Karnet bojowy dla widza. Trzymajcie się, siemano! I nie zapomnij o kodzie.